Jeśli prosisz Boga o jakiś dar i wkładasz w to wiele wysiłku, ale nie otrzymujesz, to nie dziw się. Najwyraźniej zapomniałeś, że Bóg nie daje darów za wysiłek, ale za pokorę. Tak nauczał święty Izaak z Niniwy. I również to prawo duchowe znajdziemy w Piśmie Świętym. Bóg pysznych poniża, a łaskę daje pokornym. Droga w chrześcijaństwie prowadzi nie w górę, a w dół. Nie ku doskonałości, a ku pokorze. Doskonałość wyraża się w pokorze. To jest niczym w Alicji po drugiej stronie lustra. Żeby gdzieś się dostać, należy biec w odwrotną stronę. Prawda polega na tym, że nie mamy niczego stałego na tej ziemi. Wszystko jest nam pożyczone. Można żartobliwie powiedzieć, że Bóg stworzył ludzi tak wolnymi, że nawet ubrań nie mieli. Hiob powtarza, nagi wyszedłem, nagi wracam. Wszystko jest nam pożyczone. Pożyczona jest nam wiedza, pożyczone są nam umiejętności, pożyczona jest nam władza, pożyczone jest nam zdrowie, pożyczona jest nam siła, uroda, pamięć. Wszystko jest nam pożyczone. Piłat mówi do Jezusa, mam władzę uwolnić ciebie, a Jezus odpowiada, nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci jej nie dano z góry. Wszystko ci jest pożyczone, a twój problem polega na tym, że zuchwale przypisujesz to sobie. Pokora jest jak tlen, który pomaga rosnąć. Spowiedź bez pokory to usprawiedliwianie siebie. I każdego wieczoru my sobie o tym przypominamy, że wszystko jest nam pożyczone. Kiedy idziemy spać, to nie jesteśmy w stanie zabrać nic ze sobą. Nic nie weźmiesz ze sobą w sen. We śnie tracimy całkowitą kontrolę nad swoim życiem, zdajemy się we wszystkim na Boga. Następnie rano Bóg oddaje nam świat i nasze życie. Wszystko dostaliśmy i wszystko musimy oddać. I świadomość tego pomaga nam lepiej żyć, daje więcej wolności. W życiu duchowym można wyróżnić takie dwa etapy. Pierwszy etap to jest etap dziecka. Dziecko przychodzi i mówi, to co mam, to jest moje. Wszystko sobie zawdzięczam. Czasem tak ludzie mówią, sam do tego doszedłem.
Tylko że to jest wielkie nieporozumienie, bo wszyscy, jak tu jesteśmy, jesteśmy w pewnym sensie dziełem innych. Zostaliśmy ukształtowani przez setki osób, które jakoś wskazały nam kierunek, które nas w różny, w różny sposób wzbogaciły. To, co mamy, jest owocem spotkań, doświadczeń, rozmów, wykładów, kazań, przeczytanych książek, pracy, którą ktoś w to włożył, a my mogliśmy z tego skorzystać. Więc jaki to jest rodzaj pychy, mówiąc, wszystko sam sobie zawdzięczam. A życie też sobie zawdzięczasz? Sam sobie dałeś życie? Także życie zostało nam podarowane. Nikt sobie nie dał życia. I drugi etap, o którym mówi święty Paweł, nic sobie nie zawdzięczam. Święty Paweł mówi, cóż takiego masz, czego byś wcześniej od Boga nie otrzymał? Wszystko jest mi pożyczone. Innymi słowy, jest darem od Boga. Młodszy syn z Ewangelii przechodzi tą drogę od pychy do pokory. Od tego zarozumiałego należy mi się, a jeżeli do tego jeszcze dodamy, że miłosierny Ojciec z Ewangelii oczywiście symbolizuje Boga, symbolizuje Jezusa, to za tym idzie postawa nie potrzebuje nawet dawcy życia i szczęścia do tego, żeby być szczęśliwym. Sam sobie urządzę świat bez źródła szczęścia, bez Boga. I ląduje w chlewie, dosłownie i w przenośni. Ale to, co uratowało tego syna, to jest pokora i skrucha serca, a ona zawsze sprowadza Bożą łaskę, zawsze. Myślę, że moi współbracia się ze mną zgodzą, że najtrudniejsze spowiedzi to wcale nie takie, kiedy ktoś przychodzi, bo coś tam zawalił i ma skruchę serca. Mówi, popełniłem potworne zło. Bez Ciebie, Panie Jezu, ja sobie nie poradzę. To są właśnie najpiękniejsze spowiedzi. A najtrudniejsze spowiedzi to są takie, które rozpoczynają się od słów: generalnie to jestem dobrym człowiekiem. Tak właśnie myśli o sobie starszy syn. Najtrudniejsze przypadki to ludzie, którzy sami siebie uważają za sprawiedliwych. Oczywiście wobec prawa na tej ziemi możemy być sprawiedliwi, ale wobec Boga, wobec czystego dobra i czystej sprawiedliwości nikt z nas nie jest sprawiedliwy. Dlatego usprawiedliwienia szukamy w Jezusie. Ci, którzy usprawiedliwiają siebie, popełniają samobójstwo, bo tylko Bóg może nas usprawiedliwić.
Wszelka moc jest nam pożyczona. Wszelka siła jest nam pożyczona. Ale żeby to odkryć, to trzeba być ukrzyżowanym od poczucia, że cokolwiek jestem w stanie zrobić bez Boga. I nic tak nie wywyższa nas w oczach Boga, jak właśnie pokora. Dwa tygodnie temu prowadziłem rekolekcję w pewnej parafii i po mszy świętej przychodzi do mnie mężczyzna z żoną i mówi: chcielibyśmy się z ojcem czymś podzielić i mamy nadzieję, że nam ojciec uwierzy. Ja mówię, no to nieźle się zaczyna. Budują dom i półtora roku temu kobieta spadła z bardzo dużej wysokości głową na beton. Pęknięta czaszka, wstrząs mózgu, stłuczone płuca, skręcone klej, kręgi szyjne. Pokazywali mi te badania. Przylatuje helikopter, trafia do szpitala. Lekarze mówią, no zrobimy co możemy, ale naprawdę szanse są małe. Proszę przygotować się na najgorsze. I ten człowiek mówi, jestem sztangistą z sukcesami. Mam medale. Mam siłę w nogach i mam siłę w rękach. Ale w tym momencie poczułem, że nie mam żadnej własnej siły. Czułem się tak bezsilny jak dziecko. I w poczuciu bezsilności kładzie się krzyżem na ziemi w miejscu wypadku i mówi: Panie Jezu, ja nie pytam Ciebie, dlaczego to się stało, ale wiedz, że bez względu na to, co się wydarzy, nie przypiszę Tobie żadnego zła, bo Ty jesteś czyste dobro. Ale proszę Cię na mocy sakramentu małżeństwa, przywróć życie mojej żonie. Ona jest wszystkim, co mam. Ponad siedem dni modlił się z poczuciem totalnej niemocy. Wszystko było w nim ukrzyżowane. I modlił się tak, jak potrafił. Maryjo, zawierzam Twojemu niepokalanemu sercu swoją żonę Elżbietę. Panie Jezu, nie zabieraj mi jej. Trzymała go jedynie modlitwa uniżenia. Żona odzyskała zdrowie, stała obok, tak kiwała głową, gdy mąż mówił tą historię i miała łzy w oczach. I mówi, proszę ojca, doświadczyłam, że rzeczywistość niewidzialna jest prawdziwa. Bracia i siostry, widziałem w życiu wiele wydarzeń, które uważam za cuda, za Bożą interwencję. Widziałem, jak Pan Bóg rozwiązywał problemy, wobec których człowiek był bezradny. Widziałem, jak uzdrawiał duchowo, jak ludzie uzyskiwali sens, jak uzdrawiał nawet fizycznie. Widziałem nawet, jak rozciągał czas. I zauważyłem jedną rzecz.
Że wcale nie jest tak, że takie rzeczy zawsze w człowieku budują wiarę. Ktoś patrzy na jedno wydarzenie, dostrzega tam Boże działanie, a ktoś inny powie, e, przypadek. Wszystko można zracjonalizować. Ta historia, którą mówiłem, ona jest dla mnie cudem, ale przyznam, że to, co mnie naj, najbardziej rozbroiło w tej historii, to skrucha serca i ufność Bogu pomimo wszystko. Panie Jezu, bez względu na to, co się wydarzy, nigdy nie przypiszę Tobie żadnego zła. Ty jesteś samo dobro. Kiedy Hiobowi zawaliło się życie, autor księgi zauważa, w tym wszystkim Hiob nie zgrzeszył i nie przypisał Bogu nieprawości. Taka postawa jest możliwa, możliwa tylko wyłącznie dzięki Duchowi Świętemu. Nic tak nie wywyższa nas w oczach Boga, jak postawa uniżenia. Nic tak nie otwiera nas na Boże działanie, jak postawa pokory. Świadomość, że wszystko jest mi pożyczone. Ja nie mam nic, Chrystus ma wszystko. To jest pewna prawidłowość, że im człowiek jest bliżej Pana Jezusa, tym mniej przypisuje sobie zasług. Co więcej, uważa się za niegodnego jakiegokolwiek wyróżnienia ze strony Boga. Postawa młodszego syna po nawróceniu. Ojcze, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem, uczyń mnie choćby jednym z najemników. Jeżeli idę zwyczajną drogą, nie jestem rozczarowany, bo Chrystus jest ze mną. A jeżeli On daje mi więcej, to i tak wiem, że niczym sobie nie zasłużyłem. Najważniejsze, żebym tylko Jego nie stracił. Cała reszta jest pożyczona. Jeden z ojców pustyni mówił, że zanim duch zostanie obudzony, jest po stronie wroga i wciąż narzeka, złorzeczy, widzi wyłącznie braki, do wszystkich dookoła ma pretensje. Ale gdy Chrystus wskrzesza ducha, to człowiek odzyskuje wzrok i na nowo napełnia się dziękczynieniem. Widzi, jak wiele ma rzeczy, za które może być Bogu wdzięczny. Wdzięczność to jest bardzo religijne uczucie. Okryć się pokorą to przyjąć, że bez Boga nie jestem w stanie zrobić niczego dobrego, nawet wziąć oddechu. Tylko od Boga wszystko możesz mieć. Przebaczenie, życie, wiarę, wzrost duchowy, coraz większą bliskość z Nim. Tylko od Niego.
Żyjąc z Jezusem, karmiąc się Nim, przebywając w Jego obecności, stajemy się coraz bardziej silniejsi, co w języku Ewangelii oznacza coraz bardziej pokorniejsi. Odkrywamy, że źródło zasilania jest poza nami, że jesteśmy jak piecyk elektryczny, który rozgrzewa się będąc, pod, będąc podłączony do prądu. Cała moc jest nam pożyczona. Na tym też polega doświadczenie Paschy. Umieramy od poczucia własnej siły, aby Chrystus dał nam swoją siłę. Umieramy od poczucia własnej doskonałości, aby Chrystus obdarzył nas swoją doskonałością. Umieramy od naszych pomysłów, aby realizowały się Boże pomysły. Umieramy od poczucia własnej sprawiedliwości, aby Chrystus był naszym usprawiedliwieniem. Dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, że pragnieniem każdego człowieka jest bycie odnalezionym. A kiedy mamy w sobie pokorę, tą najbardziej złotą cnotę, to pozwalamy, aby Bóg nas odnalazł i aby Bóg nas do siebie przyjął. On zarozumiałych poniża, a wywyższa za pokorę.